Cześć kochani, właśnie wjechała następna paczucha od Carp Vegas. Że mamy konopie, kukurydza, pelet kukurydziany, płatki, pustery, rzepik, orzech i kukurydza z konopią. Także tak, robimy dla Was konkurs. Taki pakiecik do wygrania dla jednej osoby. Co należy zrobić? Opiszę Wam na koncie na Facebooku. Jeżeli macie konto na YouTubie, to zasubskrybujcie Karpiową Fazę. Dodajcie do znajomych firmę Carp Vegas oraz udostępnijcie ich ofertę. Wyniki konkursu podamy dziewiątego kwietnia. Także życzę powodzenia i zapraszam do wzięcia udziału w konkursie, bo jest o co walczyć. Pozdrawiam, piąteczka.
I got broads in Atlanta, just to lean the family.